Cześć wszystkim, Loksmith Amator, kanał Bez Klucza. I dzisiaj mam dla Was materiał, słuchajcie, bez wytrychowania, bez niszczenia, bez łamania. Będziemy sobie omawiać zamek japońskiej firmy, słuchajcie, no pokaż się. Opnus, takie ma wejście na klucz, tutaj jest taka strzałka na rotorze, będzie ważna później. Tu jest, słuchajcie, komplet kluczy, jeden żółty, reszta czarne, też będzie ważne później. I uznałem, że warto jest Wam ten zamek zaprezentować. Generalnie w ogóle japońskie zamki są warte uwagi. No bo słuchajcie, no nie ma ich w Europie. Nie da się kupić japońskich zamków, one są troszeczkę innej konstrukcji. I ktoś jakby chciał sobie zamontować taki japoński zamek, no to musiałby sprowadzić, słuchajcie, cały system. No dobra, ale o tym później. Najpierw troszkę o zamku. Czarny pas LPU, klasyfikacja czarny pas LPU z czterema białymi belkami, czyli jeden z najtrudniejszych zamków do zwytrychowania na świecie. W środku, słuchajcie, jest 14 zastawek. Zastawki, które pracują lewo-prawo. Jak nie wiecie jak, to wejdźcie sobie na mojego shorta, tam jest Miwa U9 pokazana. To jest na takiej zasadzie. I te zapadki są dostosowane do tego klucza. Jest kilka otwarć na YouTubie. Jest kilka filmów z otwarciami, ale to słuchajcie, osoby, które to otworzyły, to jest absolutna topka lok sportowego, że tak powiem, świata. Jest to może tyle, co palce w jednej ręce. Ja mam czarny pas LPU, a do tego zamka nawet nie podchodzę, bo wiem, że sobie nie poradzę. Jedyny sposób, żeby sobie z nim poradzić, to jest posiedzieć z nim, rozebrać go, wyjąć bebechy i nauczyć się po prostu, jak pracują zapadki i wtedy dopiero wytrychować. Kupę godzin, kupę dni siedzenia, więc ja się za to nie zabieram, bo nie mam czasu. Koszt. Słuchajcie, koszt, jaki poniosłem zakupu tego zamka, to jest 60 euro total. Czyli zakup, wysyłka, opłaty celne, VAT, wszystko co tam było. To, co tu widzicie, kosztowało mnie 60 euro. Słuchajcie, powiedzcie mi, czy to jest drogo względem, nie wiem, kilku tysięcy za wkładkę w Polsce? No chyba nie. I do tego też potem nawiążę. Dobra, ale skupmy się na zamku i dlaczego on jest taki unikatowy. Weźmy sobie na przykład taką sytuację, że sprzedajecie albo kupujecie. Jesteście kupującym mieszkania, tak? I kupujecie od gościa mieszkanie, są jedne drzwi, jest zamontowany, słuchajcie, Opnus Memolis. I no co pierwsze robicie, jak kupujecie mieszkanie? Wymienia się zamek.
A Japonia wymyśliła taki system, że zamka nie trzeba wymieniać, tylko wymienia się, słuchajcie, komplet kluczy. Tu jest taki patent, zobaczcie, jak się wkłada czarny klucz, tu z tyłu nic nie wychodzi, można przekręcić lewo, prawo i on sobie działa. Ale wkładając, słuchajcie, żółty klucz, on ma troszeczkę inną końcówkę, jak zauważycie. Widzicie? Jest taki szpiczasty. I jak włożycie do zamka ten żółty klucz, to on tu wypycha, takie dwa zęby wyskakują. Widzicie? Widzicie. Co to robi? Słuchajcie, zapadka pierwsza i ostatnia zawsze jest w tej samej pozycji. Pierwsza i ostatnia zapadka, one trzymają cały system. I w momencie wkładania żółtego klucza następuje reset wszystkich zastawek w środku. I wy jesteście w momencie, jesteście w stanie włożyć, słuchajcie, nowy klucz, obrócić go z powrotem i ten zamek jest przeprogramowany na nowy klucz bez żadnego rozbierania, wymieniania i tak dalej. No po prostu jest coś genialnego. Ale <laughs> to powiedziałem, no nieważne. I żeby wam to pokazać, jak to działa, słuchajcie, tyk, sprowadziłem drugiego Opnusa. <laughs> Mam nadzieję, że docenicie, zostawicie jakąś łapkę, jakiś komentarz, żeby ten kanał pchnąć dalej. I zaraz zobaczymy sobie, jak to działa. Słuchajcie, to dopiero, no nie dopiero co doszło, minęło jakiś czas, ale ja nie próbowałem tego systemu. Troszeczkę się bałem podejść, mówię, coś zepsuję, coś nie zepsuję i chciałem, żeby to wyglądało realnie. I zobaczymy sobie właśnie, jak to teraz działa. Tu na telefonie mam przyszykowane. Czekajcie, o, tu. Opnus.co.jp i tu jest taka mała instrukcja, jak to, słuchajcie, zrobić. Osoba, właściciel mieszkania wkłada stary klucz, wyjmuje, znaczy nie, wkłada żółty, potem przychodzi nowy gość, wkłada swój klucz i już jest zamek przeprogramowany. Generalnie trzeba żółty włożyć o 180 stopni i nowym kompletem zaprogramować zamek. Dobra, to zobaczmy to. Ten klucz działa tutaj. Ten klucz działa tutaj. Żeby nie było. Ten klucz nie działa tutaj, a ten klucz też nie działa tutaj. Ja jak je kupiłem, zobaczcie, to one przyszły tak sparowane, że tu są trzy, tu są dwa. One mają swoje numery seryjne na tym. Nie wiem, czy to był przypadek, no nieważne. Zobaczymy za chwilę. Czyli co? Bierzemy sobie klucz. Jest stary właściciel. Ma komplet kluczy, który działa. Wkłada swój klucz kodowy do zamka, przekręca go o 180 stopni i wyciąga. Przychodzi nowy właściciel, bierze swój komplet kluczy, wkłada swój klucz kodowy i go zamyka i wyciąga. I co? Zobaczmy od razu tak. Działają? Te nie działają, a te? I ten działa. Słuchajcie, genialna rzecz. I zobaczcie. I w tej chwili zrobił się master key, tak? Bo można sobie zaprogramować tyle zamków, ile się będzie chciało. No, ja generalnie uważam, że system był na tyle genialny, że warto było go Wam zaprezentować. Dajcie znać w komentarzach, co ty myślicie. A teraz powiem Wam troszeczkę o cenach, jakie są w Japonii. Importując zamek z Japonii, nie da się go zamontować tak od razu do naszych drzwi. Trzeba by to robić na etapie już planowania, robienia drzwi. Musiałby ten system być włączony w projekt. Lub ewentualnie, nie wiem, ciąć, rżnąć i tak dalej, i tak dalej, skrzydło drzwiowe razem z framugą. Ale słuchajcie, ile kosztuje jakaś IWA, ICS czy 4KS, już nie mówię o MCS-ach czy tam Protekach. Ja sprowadziłem sobie już do Polski cały system, który będzie zamontowany w drzwiach. I wiecie, ile mnie kosztował? 23 euro. Cały system, zamek, klamka z Miwą U9, która jest też black beltem, kosztował mnie, słuchajcie, 23 euro plus przesyłka, plus opłaty celne i VAT. Całość mnie wyniosła około 50 euro. Wstawię Wam linka na przykład z japońskiego Amazona, żebyście sobie mogli zobaczyć, jak ten system wygląda. Bo ja uważam, że tak. Pierwsze, Japonia w Europie to egzotyka. Włamywacze nie będą w ogóle mieli żadnego pojęcia, jak się do tego zabrać. Drugie, zamki są genialne, że tak powiem, i nie da się ich zwytrychować, a już nawet nie wiem, jakby poszło, wiercenia to w ogóle nie ma opcji, a z frezowaniem też by trzeba było się na to jakoś zapatrzyć i zobaczyć. Co? Myślę, że pokazałem, dlaczego ten zamek jest wart w ogóle zainteresowania, dlaczego w ogóle japońskie zamki są warte zainteresowania, bo słuchajcie, no 300 zł za cały system, a 3000 za samą wkładkę, no to chyba jest jakaś znacząca różnica. Dajcie znać, czy ktoś z Was miał styczność z japońskimi zamkami.
A ja, słuchajcie, nie będę już przedłużał. Zachęcam Was do komentowania, zostawienia lajka, jak Wam się podobało. I co? Aha, przypominam, że mamy drobną zbióreczkę. Jeżeli ktoś z Was ma ochotę wpłacić jakiegoś grosza na to, żebym szybciej mógł kupić dekoder do Gerdy Rima Titana, to link będzie w komentarzu. Oczywiście wszystkie wpłaty dobrowolne i za wszystkie z góry dziękuję. Także co? Miłego weekendu, do następnego. Cześć!